Cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek, miło mi was gościć w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley. Moi drodzy, moi mili, jak wiecie bądź też nie wiecie, jutro zaczynamy pierwszy dzień lata, więc trzeba dzisiaj, w dzisiejszym odcinku przygotować naprawdę porządnie farmę. I powiem wam jedną bardzo ciekawą rzecz, którą udało mi się znaleźć w internecie, mianowicie znalazłem stronkę, to nie jest żaden product placement czy coś w tym stylu, po prostu chciałem, wiecie, nie robić tego w grze, tylko po prostu, nie wiem, pierw myślałem, żeby zrobić to w Paincie czy w czymś, ale potem właśnie sprawdziłem. Jest, moi drodzy, bardzo fajna stronka, na której możecie sobie w bardzo fajny sposób zaprojektować farmę i zrealizować ewentualnie swój cel. Jeżeli nie zapomnę, to wrzucę wam gdzieś tutaj, albo to, albo może nie, nie wrzucę wam, zobaczycie, jak będzie wyglądać efekt końcowy. Natomiast podrzucę wam linka do tej stronki, bo pewnie się i tak będziecie pewnie ciekawi, więc jakoś sobie to ogarniemy. I teraz tak, ja już mam, moi drodzy, wstępny plan naszej farmy, jak ona będzie wyglądała, jeżeli chodzi o lato. Przyznam się szczerze, że jest ona zagospodarowana wedle mojego planu, który nie wiem, czy wypali w dzisiejszym odcinku w 100%, znaczy może inaczej. Na pewno nie wypali, ponieważ mam tutaj kilka budynków, które po pierwsze muszę przenieść, po drugie no po prostu jest kilka budynków dobudowanych, ale tak mniej więcej chcę, żeby to w połowie lata już wyglądało, więc myślę, że sobie to jakoś ładnie ogarniemy. Natomiast tak, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, dzisiaj spędzamy cały dzień na farmie i ja mówię to od razu i nie idziemy nigdzie. Zresztą nikt też nie ma urodzin, Abigail się nie będziemy ogarniać. Dodatkowo chcę, żeby, wiecie co, jutrzejsza pogoda była dla nas totalnym zaskoczeniem, więc nawet nie będę tutaj sprawdzał, jaka jutro jest pogoda. Jedyne co zrobię w sumie to chyba sprawdzimy, o właśnie tak, dzisiaj jest niedziela, więc dzisiaj mamy The Queen of Souls, czy tam Lucky Lunch się nauczyliśmy, fajnie, jeszcze sprawdzimy sobie tylko fortunę. Dzisiaj są duszki w niezbyt dobrym humorze, więc to nawet lepiej, będziemy mieli więcej do ogarniania na farmie. I teraz tak, od czego zaczniemy? Moi drodzy, przede wszystkim zaczniemy od całkowitego przebudowania większości rzeczy. Ja już tutaj na dzień dobry się zabieram za to, ponieważ czasu no, pójdzie mi troszeczkę dużo na to. Oczywiście też pozbieramy sobie standardowo wszystkie może nasze dostępne możliwe rzeczy. Jeszcze tak, tutaj widzę, że mam jakieś ziemniaki, więc sobie je pozbierajmy. Drzewa, no niestety, tak jak wam mówiłem, owocowe totalnie nie wyrosły, więc jest po prostu katastrofen machen, więc tutaj nic nie zrobimy. Natomiast jeżeli chodzi o farmę, ja sobie tutaj wszystko ładnie poprzedłużam, tak jak jest to w moim planie. Co prawda już widzę, że tutaj mi te drzewa troszeczkę przeszkodzą, ale to nie powinno być dla nas jakimś tutaj dużym problemem. Dobra, oj, tu zrobiłem w sumie źle ścieżkę, nie, ona tak nie miała wyglądać, czekajcie, może teraz tak, zetnijmy sobie jeszcze te drzewa. Tutaj ogólnie podpowiem wam tylko tyle, że w tym miejscu będzie stała W tym miejscu tutaj w rogu będzie stała studnia, ponieważ studni nam brakuje, ale na razie nie powiem wam w 100%, jak ona będzie wyglądała, więc to taka, wiecie, surprise będzie, coś w tym stylu. Dobra, tu jest wszystko na razie tak, jak chciałem i teraz tak. Tutaj, poczekajcie, bo ja muszę spojrzeć na ten mój magiczny czarodziejski plan. Ja myślę, że tablet nie wyłączaj mi się. Tablet, dobra, dzięki. A właściwie wiecie co, może zaczniemy od strony zwierząt, będzie nam łatwiej. Będzie nam łatwiej, zresztą i tak muszę zebrać tutaj troszeczkę kamieni, bo mi się przydadzą. A kamienie, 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 ewentualnie ścieżka, bo ścieżki chyba, o, mamy 61, ale to i tak jest za mało, więc wezmę sobie jeszcze kamienie. <laughs> To nam do szczęścia potrzebne nie będzie. I teraz tak. Zrobię sobie na pewno więcej cobblestone, tej drogi koblowej, bo to będzie mi na pewno w 100% potrzebne. Dodatkowo, uwaga, uwaga, robimy płot. Tak, moi drodzy, będzie troszeczkę płotów. Stwierdziłem, że trzeba, no powiedzmy, odrobinkę tą farmę jakoś, nie wiem, ożywić. Coś w tym stylu, żeby, wiecie, to jakoś tak fajnie, fajnie wyglądało. Od razu też przygotujemy sobie motyw ze sprinklerami, bo sprinklery też tutaj znajdą swoje miejsce w dniu dzisiejszym. I teraz tak, całą tą drogę, tą drogę główną ogarniamy sobie na 3. Dobrze mi się wydaje, ona jest na 3 czy na 2? Ona, moi drodzy, jest na 3. Dobra, mam nadzieję, że robię to zgodnie z planem, bo jeżeli nie, no to oczywiście wyjdzie katastrofa. Szkoda tylko, że niestety z soilem nie mogę ich jakoś, wiecie, rozwalić czy coś w tym stylu, bo z wielką chęcią bym się ich po prostu pozbył. Ale drogi niestety nie możemy położyć chyba na soilach. Zresztą zaraz w sumie sprawdzimy sobie. Dobra, tutaj idzie do końca droga tak jak jest. Ok. <clears throat> I teraz tak. Tutaj idzie, no właśnie nie mogę tego położyć na tym, natomiast tutaj idzie, tutaj będzie w ogóle, moi drodzy, podwójna droga, która będzie jakby, wiecie, z jednej i z drugiej strony. Więc to sobie możemy tutaj od razu ułożyć. I teraz tak, pytanie, mogę, o, mogę to tutaj postawić. Dobra, to tutaj będzie, moi drodzy, płot. Tak, chcę to zrobić, tak jak wam mówiłem, mniej więcej w taki sposób, żeby to jakoś wszystko ładnie wyglądało, żeby to miało ręce i nogi i tak dalej, i tak dalej. Teraz tak, tutaj kładziemy jeden sprinkler, bo tutaj będzie ogólnie 5 sprinklerów, czyli 2, 2 tu, 2, 2 tu, 2, 3, 4 tu, raz, dwa, raz, dwa i tutaj dajemy ostatniego sprinklera. Teraz tak, jeżeli chodzi o drogę, to tutaj będzie szła teraz tym razem droga.
Wiecie, ogólnie też powyliczałem już mniej więcej, ile będzie mi potrzebne wszystkich rzeczy. I przyznam wam się szczerze, że będzie tego sporo. Naprawdę uwierzcie mi, że będzie tego sporo, dlatego że wstępnie wyliczyłem, że będę miał, uwaga, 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 ponad 600 pól uprawnych, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo duży wynik. Chyba do tej pory nawet... Czemu ty mi rozwalasz drogę na górze zamiast rozwalać mi plony? Powiedz mi, chłopcze. Bo tego nie rozumiem. No patrzcie, rozwala mi drogę zamiast... Nie ogarniam za bardzo. Ale dobra. Teraz tak, tu będą szły kolejna porcja sprinklerów i teraz tak, tu będzie podwójna ścieżka, więc to idzie raz, dwa, czyli aha, czyli tutaj będzie sprinkler. Dobra, to właściwie możemy je położyć sobie na razie na tej ścieżce, później się tym zajmiemy. Tu idzie kolejny, tu idzie kolejny. Przyznam się szczerze i przyznam się bez bicia od razu, że troszeczkę nie policzyłem za bardzo sprinklerów. Znaczy w sensie nie tyle, co nie policzyłem sprinklerów, co mam je trochę źle wyliczone. Mianowicie jednego mi gdzieś brakuje tam, żeby go osadzić na farmie, no ale to tam wiecie, swoją drogą. Nie wiem też, jaka jutro będzie pogoda, bo tak jak mówię, chcę, żeby to było dla mnie zaskoczeniem. Jeżeli coś się nie powiedzie, no to będzie trudno. Natomiast tak, myślę, że w pierwszej... Słuchajcie, myślę, że zrobimy to też tak. Ja tutaj usunę, nie będę usuwał roślin. One sobie same same sobie umrą, <laughs> więc tutaj nie powinno być problemu. Czekajcie, bo mi się kurczę cały czas co chwila tablet wyłącza i nie za bardzo widzę. Teraz tak, od razu też umieszczę tutaj scarecrowy, czyli nasze strachy na wróble i to jest 2, 2, raz, 2, 3. Tutaj stawiamy pierwszego. Kolejny, moi drodzy, będzie stał drugi na drodze tutaj. Także w ten otóż to magiczny sposób to będzie wszystko ułożone. Pamiętajcie też, że jeżeli niszczycie drogi i na przykład pod sprinklerem jest droga, nie ma sprawy, tutaj się nic z tym nie stanie. Nie ma sensu się za bardzo w to bawić. Dobra, ale to musimy, wszystkie drogi musimy zniszczyć. Jest w ogóle pierwsza, już jest pierwsza, nie? Coś mi się wydaje, że nie zdążę zrobić pełnego projektu. Natomiast najważniejsze to jest to, żeby ogarnąć moje wszystkie ścieżki zaplanowane na blueberriesy, melony i tak dalej, bo to są, jak wiecie, rzeczy, które dają nam największy zysk, więc to musimy zrobić w pierwszej kolejności. Dodatkowo wykupić też będziemy musieli te najlepsze nawozy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc trochę roboty nas czeka. Czy tu jest też podwójna droga? Tak, tutaj też zrobiłem podwójną drogę, więc musimy się tutaj tym zająć.
Dobra, tutaj też będziemy musieli to zniszczyć, także no mam nadzieję, że teraz ta farma będzie jakoś tak, wiecie, ja może nie jestem jakimś super, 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 hiper, turbo budowniczym, jeżeli chodzi o właśnie tego typu rzeczy, projekty i tak dalej, i tak dalej. No starałem się to zrobić tak, żeby wiecie, to było, jakby to powiedzieć, praktyczne, czyli żebym miał wszędzie dostęp i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Teraz tak, tutaj jeszcze od razu sobie to zniszczymy, ponieważ tutaj będzie szedł płot. Czyli to idzie tak, tu będzie droga, tu dalej zrobiłem płot, też będzie dalej płot. I tu idzie podwójna droga. Niestety ze stawianiem tego jest trochę problemów. I ogólnie też, tak jak wam mówiłem, będzie mały problemik, jeżeli chodzi o przestawienie budynków, ale to spokojnie wiecie, tam z czasem sobie po prostu ogarniemy. Dobra, i teraz tak, tutaj będą szły zwykłe sprinklery, więc zaraz sobie tutaj, czyli to jest raz, dwa, trzy, cztery. Tak, czyli tu idzie kolejny, tu idzie kolejny i tu idzie kolejny. Strachy na wróble też zabieram, bo wiecie, żeby było ładnie, pięknie, super, hiper, turbo, ślicznie. Ogólnie jest 3:50. Ja nie widzę, wiecie, widzę już po prostu, że nie zdążę zrobić tego wszystkiego dzisiaj, więc no może nie być ciekawie, ale myślę, że dam radę zrobić jak najwięcej dzisiaj. 1, 2, 1, 2. I tutaj będzie ścieżka pojedyncza. I teraz tak, ogólnie tutaj będzie też podwójna droga, jeżeli chodzi o mur, ale też nie do końca, bo tutaj mamy też silos, który będzie nam to troszeczkę... Oj, chyba tu właśnie teraz zrobię byka. Nie, nie zrobię byka. Jest i tak jak chciałem. Tutaj będzie pojedyncza ścieżka po prostu. No nie mogłem tego inaczej zrobić, żeby, wiecie, zachować powiedzmy... Ha, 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 moment. I już widzę, że zrobiłem byka i to takiego może nie jakoś mega dużego, ale zrobiłem. Tu jest jednak, wiecie co? Na górze jest ścieżka podwójna, nie potrójna chyba. Tak, na górze jest ścieżka podwójna, nie potrójna, ale dobra, to nam upadnie troszeczkę w dół. Najważniejszy jest oczywiście efekt końcowy i tutaj najwyżej nie zrobię płotka, którym chciałem, żeby to było odgrodzone. Chociaż właściwie zaraz możemy, wiecie co, możemy to zrobić w sumie. To tutaj, no czemu ty mi psujesz to, czego nie chciałem, żebyś mi psuł? Kurde, trochę odwaliłem, trochę odwaliłem, ale nie przypuszczałbym, że źle odczytam mapę.
Bo tutaj miała iść... Tutaj zobaczcie, tutaj miał iść właśnie płot, który by to wszystko... A, no i tu nie przejdę, dobra. Wiecie co, to trudno. To w takim razie tutaj zrobimy tylko ścieżkę, nie będzie nic więcej, jakichś bonusowych rzeczy, no bo niestety nie jestem w stanie tego teraz ogarnąć tutaj. Kurde, szkoda. Szkoda, szkoda, szkoda. No ale dobra, musi być tak jak jest. Jeszcze zrobię, co prawda widzę, że mam, ale no to muszę już to zrobić. To idzie tak, tu. A może zrobimy to po prostu tak? O, dobra. Niech będzie tak. Tutaj myślę, że zwierzaki i tak, i tak nam nie wyjdą. Dobra, ta część jest zrobiona ok. Tutaj ciągniemy dalej drogę, aż spotka się z tamtą teoretycznie główną. Kurczę, już jest szósta. No myślę, że zdążymy, wiecie co, wszystko zrobić, tak mi się coś wydaje. Co prawda, jak wiecie, jutro też pierwszego dnia będziemy mieli też sporo rzeczy ogólnie do sprzątnięcia, jeżeli chodzi o farmę, no bo to jednak się, wiecie, wszystko tam jakoś ogarnie. Dobra, do tej ścieżki to ja właściwie potrzebuję dosyć sporo, więc będzie trzeba zrobić i tutaj będzie podwójna droga. Natomiast tutaj będzie podwójna droga w dół z tego, co chyba widzę. Tak, tutaj będziemy mieli podwójną drogę. Zjem sobie jeszcze jajecznicę. Także moi drodzy, myślę, że przez pierwsze 2-3 dni lata będę jeszcze tą farmę moją tutaj udoskonalać i tak dalej, i tak dalej, bo no nic innego tutaj nie wymyślę. Teraz tak, jeżeli chodzi o tego Rare Crowa, to on stoi tutaj. Mam jakiegoś kolejnego, mam kolejnego i on będzie stał również tutaj. I teraz, moi drodzy, tak. Ta stronka ma ten fajny plusik, że tam mamy również powiedziane, pokazane właściwie, jak to wszystko ma wyglądać i jak to wszystko ma się prezentować. Tudzież widzimy wszystkie zasięg Rare Crowów, uli i tak dalej, i tak dalej, więc to jest naprawdę, naprawdę spoko, spoko motyw. Teraz tak, tutaj idzie raz, dwa, trzy, raz, dwa i trzy. Tutaj również idzie raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dalej jest raz, dwa, trzy, bo tu będzie ścieżka i tutaj będziemy mieli tylko w ten sposób. Jeszcze sprawdzę, zobaczę, czy to aby na pewno się zgadza.
Tak, wedle moich wyliczeń się zgadza i tutaj chciałem dać płotek, tak? Dobrze się Wojtkowi zgadza, że tutaj chciał dać płotek i tutaj będzie podwójna, tutaj będzie właśnie podwójna ścieżka. Kurczę, dzisiaj bardzo pracowicie, tylko widzicie, jeżeli chodzi o czas w Stardew, to to jest nasz największy wróg. Dobra, na razie tego tutaj nie będę ogarniać, muszę zrobić jeszcze tak, tutaj są te dwa, tu będzie raz podwójna droga tu, gdzie stoję, czyli tutaj trzeba zrobić tutaj, tutaj i tutaj. Dobrze robię, czy źle robię? Niech mi ktoś powie. 1, 2, 1. Czekajcie, dobrze, jest ok. Tutaj cyk, tutaj cyk. Tutaj w ogóle widzę, że nie ściąłem, nie pościnałem drzew. Będzie trzeba się tym zająć, bo tutaj będzie trochę, chociaż nie, właściwie to mi w sumie wystarczy. Będzie na równi, najwyżej innym razem zrobię drogę. I teraz tak. Jak to idzie tutaj dalej? Tutaj, dobra, tym zajmiemy się myślę, że jutro tą częścią. Teraz jeszcze musimy ogarnąć tutaj, ale tutaj widzę, że będzie identyczne odbicie jak tam na górze. Tylko zniszczmy sobie drogę. No oczywiście wiecie, musimy też to wszystko poogarniać na zasadzie sprinklerów. Znaczy może nie tyle sprinklerów, co tych. Co... A, tu właściwie pasuje to? Nie, dobrze, tu nie, nie pasuje. Ja pierdzielę, coś spierdzieliłem znowu. A nie, dobrze, moi drodzy, nie, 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 dobrze, tu jest ok, bo to jest po drugiej stronie, więc tu się wszystko zgadza. Dobra, tu się wszystko zgadza. Wiecie, ciężko jest robić odcinek i jednocześnie patrzeć z modelu. Zostało mi jeszcze 9 sprinklerów. I teraz tak się zastanawiam, bo 4 pójdą jeszcze na jeden project, mały, mniejszy. Dobra, to nam wszystko jutro uschnie. Dobra, i teraz tak, to wiecie co, może jak już mamy tutaj troszeczkę tej energii, to zróbmy może sobie tą podwójną drogę, bo ona się tutaj będzie ciągnęła dalej. Bo jeszcze będzie miejsce na kwiatki. Wróć, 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 poczekajcie, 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 bo ja chyba właśnie zapomniałem, teraz mi się dopiero przypomniało, bo tam mi o tym też pisaliście, żebym pamiętał, żeby zdobyć wszystkie kwiatki i tak dalej, i tak dalej. Więc to jeszcze musimy zebrać. O kurde, inventory full, serio. Teraz, w takim momencie. Nie. Nie, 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 nie. Dobra, to srebrne też sprzedajmy.
Musimy pozbierać, kurde, bo mi się wkopał troszkę. Dobra, widzę, że jest godzina 11, robaków nie zbieramy, zbierzmy jeszcze sobie tutaj te kwiaty. No i znowu jest inventory full, dlaczego? Co, ten jeden kwiat jakiś taki doskonały, coś? Dobra, weźmy to, sprzedajmy. Jest pierwsza 50, kurczę, widzicie, no właśnie tak to jest, jak się ma dużo, dużo, dużo do roboty. Mogłem się za to zabrać znacznie, znacznie wcześniej, ale znacie mnie dokładniej, wiecie, że ja wszystko zazwyczaj zostawiam na ostatnią chwilę, ale myślę też, że nie będzie jakiejś większej tragedii, jeżeli o to chodzi. Dobra, jeszcze musimy pójść do szklarni. Jeszcze musimy ogarnąć szklarnię. Tutaj ogólnie, moi drodzy, będą kwiatki, nie będzie ich dużo. W planach mam też przenieść zupełnie konia koło domu, bo tam ktoś z was w sumie dobrze mi napisał i dobrze stwierdził, że nie ma najmniejszego sensu trzymać tego konia gdzieś daleko, skoro ja i znaczy lepiej trzymać go blisko, żeby, wiecie, można było sobie tam ładnie, szybko na niego wskoczyć i gdzieś jechać, a ja i tak łażę jak głupi za nim. Dobra, teraz tak, no to lecimy dalej w takim razie z drogą. Wiecie, wolę, żeby te drogi były już powiedzmy skończone. Kurczę, przecież ja w ogóle zwierząt dzisiaj nie ogarnąłem, nie? Dobra, trudno, jak zwierzęta, nic się nim nie stanie, spokojnie, nic się nim nie stanie. Jak się raz nimi nie zaopiekujemy, to będzie spoko. Znaczy może nie będzie spoko, ale no wiecie, o co chodzi. Farma jest ważniejsza, tam zwierzęta jak jeden dzień, no i żarcie mają, to najważniejsze, najwyżej ich tam nie polejkowałem, ale myślę, że tam jakieś z nimi relacje nam bardzo nie spadną, więc tutaj się teoretycznie nie mamy o co obawiać. Dobra, teraz tak, jeszcze wam coś powiem. Tutaj na dole będą hupsy i właściwie w sumie mogę to już zrobić, bo w sumie mam tutaj wyliczone. To miało być tak. Jak tutaj to idzie? Dobra, i teraz tak. Raz, dwa, trzy. Tu i chyba tu, chyba. Chyba, bo nie jestem w 100% pewny. Ale dobra, moi drodzy, słuchajcie, wracamy dzisiaj do domu. Jutro pierwszy dzień lata, więc będziemy mieli naprawdę znowu sporo roboty, więc na pewno spędzimy to po prostu na ogarnianiu wszystkiego. Na szczęście jestem w domu i tak jak mówię, myślę, że przez te 2-3 dni ja się niczym tak na dobrą sprawę nie będę zajmować na farmie i wszędzie, bo po prostu no, nie będę w stanie wszystkiego naraz ogarnąć. I zobaczmy sobie może jeszcze taką niespodziankę, jaka będzie w dniu jutrzejszym pogoda. I jest słonecznie, fenomenalnie. Jeszcze będę musiał popodlewać wszystkie rzeczy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A jutro pada. Super po prostu. Bardzo dziękuję. Gro, jesteś po prostu przegenialna i przesuper.
Fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, zobaczmy, jak to tutaj wszystko wygląda. No jak widzicie, wszystko pousychało. Będę mieć troszeczkę rzeczy do skopania, ale teoretycznie farma już jest przygotowana. Myślę, że mogę to wszystko sobie już zacząć powolutku, małymi kroczkami ogarniać. Co do drzew, one widzę, że tutaj no jako tako rosną. Tutaj widzę, że też, wiecie co? Nie ma jakiejś takiej dużej tragedii, jeżeli chodzi o te wszystkie nasze ploniki, więc myślę, że tutaj damy radę spokojnie to ogarnąć. Natomiast tak, jeżeli chodzi o surowce, to mam bardzo dużo blueberriesów. Tutaj na górze będą rosły melony, poniżej będą rosły blueberriesy. Tutaj będzie po dwa chyba na paprykę i pomidory, coś w tym stylu. Tutaj też będzie 6 na blueberriesy, bo blueberriesy zarabiamy na nich najwięcej, więc stwierdziłem, że dam ich więcej. Tutaj chyba będzie red cabbage, czyli ta, albo nawet będą dwa red cabbage. Już teraz nie pamiętam. Tutaj na pewno będą hupsy, ponieważ chcę je przedzielić taką drewnianą ścieżką. Tutaj też coś będzie, bo ja to mniej więcej dzieliłem, wiecie, na zasadzie 6, 6, 4, 2 chyba, czy 6, 4? Coś takiego, wiecie, o sprinklery chodzi. Także co? W następnym odcinku będziemy dalej ogarniać całą resztę. Jak Robin skończy ogarniać, spróbujemy przenieść budynek, zobaczymy, czy to w ogóle będzie coś tam kosztowało. A czy kosztować to... No chociaż nie, podobno za darmo można przenieść, ale pewnie to jakiś tam dzień, kilka dni trwa. Także dobra, moi drodzy, ja wam na dzisiaj wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Tak jak mówiłem, widzę, że się ewidentnie pomyliłem z tą ścieżką przy domu, bo ona powinna być na 2, a nie na 3. No ale to wiecie, mały, mały, mały mankament. Ważne, że cała droga i wszystko jest mniej więcej tak, jak być powinno. Chociaż ten dół nie za bardzo, bo chciałem tam zrobić ładne ogrodzenie, ale mi nie wyszło. No dobra, moi drodzy, także cóż, ja wam na dzisiaj wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, wpadajcie też na wszystkie social media, linki macie oczywiście w opisach do filmu, a my słyszymy się w następnym odcinku już jutro. Także na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, cześć, pa pa!